Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ujrzał i uwierzył. Generalnie rzecz biorąc, jesteśmy wychowani w takiej filozofii empirycznej. Ujrzał i poznał. Ujrzał i nauczył się. Ujrzał i doświadczył. A tu jest ujrzał i uwierzył. Wiara zakłada tajemnicę. A co uwierzył? W co uwierzył? Uwierzył w zmartwychwstanie Pana Jezusa. Uwierzył, zobaczył puste ten chiton, całun, chustę, którą było okryta twarz Pana Jezusa, nie było ciała. Uwierzył, że Chrystus powstał, a nie ukradziono go, że wyniesiono go gdzieś indziej, gdzieś go położono, tak jak Maria myślała, zabrano Pana z grobu i nie wiem, gdzie go położono. To jest typowe ludzkie myślenie. I stajemy wobec tajemnicy zmartwychwstania Pańskiego, które jest dla nas pewną szansą i nadzieją, i pewnym światłem. Spróbuję to w jakiś sposób rozwinąć. Najpierw, zanim to zrobię, spróbujmy sobie uświadomić w ogóle, co się stało. A żeby to sobie można było uświadomić, trzeba przede wszystkim przypomnieć sobie, że człowiek składa się z duszy, ducha i ciała.
Pan Jezus był doskonałym Bogiem i człowiekiem. W momencie, kiedy oddał ducha, bo słyszymy, że oddał ducha w piątek, tak? I wyzionął ducha. Wtedy w czasie czytania Męki Pańskiej klękamy, ponieważ wiemy, że to był moment, kiedy Pan Jezus umarł w pojęciu fizycznym, w pojęciu ziemskim. Kiedy dusza Jego oddzieliła się od ciała i przeszła do rzeczywistości, w której przebywa Ojciec. Umarł tak jak każdy z nas umrze. Każdy z nas będzie musiał duszę swoją oddać nieśmiertelną bez względu na to, czy mu się to podoba, czy też nie. Generalnie rzecz biorąc, większość z nas ucieka przed tą myślą, udaje, że nie dotknie go to. Wszystkich, ciotkę, babkę, dziadka, wszystkich tak, ale mnie nie. Nieprawda. Każdy z nas będzie musiał tę ciasną bramę, przez tę bramę ciasną przejść. Pytanie jest tylko, w jaki sposób i w jakim momencie, w jakich okolicznościach to się stanie i z jakim efektem końcowym. Pan Jezus, oddawszy ducha, wraca. Wraca do tego samego grobu, wchodzi w to ciało swoim Duchem Bożym i to ciało przemienia w tak zwane ciało chwalebne. To jest ciało, które wymyka się poza materię naszą fizyczną, tę materię naszą, w której my funkcjonujemy. To jest ciało, które przenika mimo drzwi zamkniętych. Będziemy czytać w Ewangelii chyba za 2 tygodnie, że kiedy są apostołowie zebrani w wieczerniku z obawy przed Żydami, Pan Jezus mimo drzwi zamkniętych przechodzi przez drzwi zamknięte i mówi: pokój wam. To jest ciało inne. Jezus jest tym, który nam tę rzeczywistość otwiera. My jako chrześcijanie mamy przed sobą, tym się różnimy, to wczoraj mówiłem wieczorem, ale powtórzę, kilka tych wątków mi się będzie teraz przewijać. Ci, którzy wczoraj słyszeli, no będą mieli powtórkę z rozrywki, ale częściową tylko. Mianowicie kerygmat chrześcijański składa się, czyli wołanie, apel chrześcijański do wiary składa się z trzech elementów. Pierwsze, Chrystus cierpiał, Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał. Innowiercy i poganie wiedzą, bo każdy historyk, który weźmie do ręki dzieło Józefa Flawiusza, czy jakiegokolwiek historyka, ma jasno, jasno czarno na białym napisane, że za czasów Pontiusza Piłata był taki człowiek, który się nazywał Jezus, został umęczony i został powieszony na krzyżu. I to jest fakt historyczny. Natomiast to, wobec czego my stajemy, to jest fakt, to jest tajemnica naszej wiary. Ponieważ chrześcijanin różni się od całej tej innej rzeczywistości, jakkolwiek byśmy ją nazwali, deistycznej, ateistycznej, reprezentowanej przez agnostyków, jakkolwiek, różnią się tym, o czym mówi pierwsze czytanie.
Mianowicie, my jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej. Jego to zabili w Jerozolimie i zawiesiwszy na drzewie, Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwalał mu się ukazać nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzyśmy z Nim jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. Cała rzeczywistość wiary chrześcijańskiej opiera się na świadectwie pierwszych chrześcijan. Są nimi kobiety u grobu, Maria Magdalena, Maria żona Kleofasa i dzisiejsi protagoniści dzisiejszego czytania, święty Piotr, święty Jan, a później uczniowie do Emaus, później 11, którzy są zebrani w wieczerniku, kiedy Pan Jezus przychodzi, kiedy Tomasza nie ma, pokazuje im rany otwarte, Tomasz mówi, póki nie zobaczę ran, nie uwierzę. Jezus przychodzi do niego, patrz, Tomaszu, to są moje rany, wsadź swoje ręce w te rany i nie bądź niedowiarkiem, a wierzącym. Błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I stajemy wobec sytuacji, w której Jezus ma do tego prawo i ta wiara nasza na tym się zasadza, że my Go nie widząc wierzymy w świadectwo 2000 lat pokoleń, które przed nami miały z Nim w jakikolwiek sposób doświadczenie, łaskę wiary i oni świadczą. Niektórzy z nich zaświadczyli o tym fakcie, przelewając swoją krew. Jesteśmy świadkami obecnie takich wydarzeń, że są ludzie w Syrii. Chyba najbardziej mnie poruszył taki jeden z momentów, kiedy jeden z Syryjczyków, chrześcijan mieszkających w Syrii, mógł zaprzeć się Pana Jezusa i uratować swoje życie i nie uczynił tego, tracąc głowę. Ostatnie wydarzenia z ostatnich dni mówią o tym dramatycznym fakcie, kiedy wyciągano chrześcijan z uniwersytetu w Afryce, w którym wyciągano chrześcijan i pozbawiano ich życia, dlatego tylko, że są chrześcijanami. I to są ludzie, którzy nie żyją w takich warunkach, jak my żyjemy, że my mamy bezpieczeństwo, że mamy takie czy inne okoliczności, w których możemy tę wiarę wyznawać, bądź też nie. Możemy Panu Bogu robić łaskę, bądź też nie. Możemy się, że tak powiem, dystansować, robić fochy, nie wiem, no różne te postawy są, a oni oddają za to życie. Tertulian powiedział tak, mianowicie krew sanguis Christianorum semen, nie, sanguis martyrorum semen Christianorum, czyli to jest krew męczenników zasiewem chrześcijan, czyli przelana krew jest w jakiś sposób świadectwem i w jakiś sposób umocnieniem tych, którzy w tej wierze trwają. Szczerze wam mówię, że ten człowiek anonimowy dla mnie, ten, który w tej Syrii został ścięty za to, że nie zaparł się Pana Jezusa, Jest dla mnie kimś, kto jest po prostu bohaterem i jest męczennikiem. Jest kimś, kto swoim życiem tak umocnił moją wiarę, że gdybym trzeba było, to trzeba, ja musiałbym stanąć i powiedzieć tak, Pan Jezus rzeczywiście zmartwychwstał bądź nie zmartwychwstał. I to jest pytanie skierowane do nas wszystkich. Czy naprawdę ja wierzę w sercu takim, że Pan Jezus rzeczywiście do tego grobu wstąpił i wstał z niego w tym ciele nowym, czy też nie? I stajemy, każdy z nas będzie wobec tego dylematu stał. A ten dylemat zawsze będzie się powtarzał, tym bardziej, że on będzie pogłębiany w Europie, która jest jaka jest. W 2009 roku pojawił się taka akcja propagandowa, propagowana przez środowiska ateistyczne. W Londynie pojawił się na autobusach taki slogan reklamowy, powiedzmy, no tak bym, no nie wiem jak go nazwać. Brzmiał następująco. There is probably no God. Stop worrying and enjoy your life. To znaczy, najprawdopodobniej nie ma Boga. Przestań się martwić i ciesz się życiem. Ten slogan, który zawiera w sobie bardzo dużo sprzeczności logicznych, semantycznych, filozoficznych, nie będę tego rozkładał, bo to nie jest w ogóle ani miejsce, ani czas, ani na to, żeby cokolwiek z tym zrobić. Natomiast co on mówi? On mówi takie, to jest stare, stare powiedzenie szatana z raju. Bo nie mówi nie ma Boga. Tylko mówi prawdopodobnie nie ma Boga. There is probably no God. Tu jest kwestia, czy jest, czy to jest kwestia być, a istnieć. Tam to są takie rozróżnienia, których no, nie będziemy tego tutaj rozmieniać, rozstrzygać i rozkładać na części pierwsze. Pierwsze uderzenie jest jakie? Zasiać wątpliwość. Drugie zagadnienie jest takie. Kim jest Pan Bóg? Jeśli istnieje, jest strażnikiem, takim jakimś dozorcą, który stoi nade mną i tylko czyha, wiesz, ogranicza moje przyjemności, nie chce, żebym był szczęśliwy, w związku z powyższym, a jeśli już cokolwiek zrobię, to stoi nade mną jak kat nad niewinną duszą i będzie mnie za to karał. A co na to mówi Ewangelia? Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Ta retoryka Ewangelii jest absolutnie odwrotna wobec retoryki świata. I Pan Jezus, i Ewangelia, i Wielkanoc, on nam o tym przypominają. I przypominają, i wczoraj mówiłem o tym, ale przypomnę to jeszcze raz. W Bożej logice jest zupełnie inna jest odwrócenie rzeczywistości. Mianowicie, w Bożej logice w czytaniu o stworzeniu świata, co mamy najpierw? Najpierw mamy ciemność, a później mamy światło. Na początku była ciemność, a później Bóg stworzył światło. W Bożej logice, w Ewangelii mamy najpierw noc Wielkiego Piątku, a później mamy świt zmartwychwstania.
Natomiast w logice ziemskiej mamy co najpierw? Początkiem dnia jest co? Doby jest co? Świt. Końcem noc. I podobna jest sytuacja, powiedziałbym, przekłada się na rzeczywistość tę duchową i moralną. Bo co proponuje ten slogan? Ten slogan proponuje: używaj żywota ile chcesz. Ciesz się życiem, to znaczy używaj go. To jest czysty epikureizm. To jest czysty hedonizm, to jest czysty sybarytyzm. Czyli używaj jak chcesz, jakimi środkami, jakkolwiek byś chciał. Powiedziałbym, zacytowałbym Sartre'a, używaj jakimkolwiek kosztem. Nawet jeśli drugi jest dla ciebie ograniczeniem, to l'autre c'est l'enfer. Drugi jest piekłem, drugi jest ograniczeniem, drugi jest dla mnie przeszkodą. Muszę pokonać wszelkie przeszkody, żeby z przyjemności skorzystać. Ale przyjemność jako taka, której się używa w cały świat, niesie ze sobą wcześniej czy później rozbicie. Świadczą o tym, powiedziałbym, doświadczenia. Myślę, że każdy z nas, albo przepraszam, no nie każdy, no ale może część z nas doświadczyła, że jeśli człowiek upije, nadużyje alkoholu, to następnego dnia walczy ze stanem dyskomfortu. Nie wiem, używa jakiś tam Alka-Seltzer, czy Alka-Prim, czy jakieś inne tam środki, żeby ten organizm doprowadzić do stanu używalności publicznej. Kiedy ktoś nadużyje narkotyku, dlaczego, że chce uciec od rzeczywistości, wpada w haj, ale później po nim wpada w kolaps. I w związku z powyższym albo musi się znowu zderzyć ze rzeczywistością, która go otacza, albo znowu musi wziąć działkę. Jeśli ktoś nadużywa swoich władz pożądawczych, żyje w rozwiązłości, to popada, jak wczoraj to już nadmieniałem, popada, jak to nazywają pisarze światowi, wpada w pustkę egzystencjalną, w smutek egzystencjalny. I ta, powiedziałbym, przyjemność, czyli ta radość, którą się proponuje, kończy się tak naprawdę ciemnością i rozbiciem. I całej tej Ewangelii, całej, powiedziałbym, nauki, która płynie z Wielkanocy, można było ją streścić w dwóch takich, powiedziałbym, w dwóch zdaniach. Tam, gdzie jest Chrystus, tam może być ciemno, ale to życie, gdzie jest Chrystus, ono kończy się porankiem i radością. Tam, gdzie nie ma Chrystusa i nie ma Boga, nawet jeśli w danym momencie jest przyjemność i jest światło, kończy się to grobem i ciemnością. I śmiercią. I każdy z nas, kiedy będzie podejmował swoje życie i kiedy będzie w jakikolwiek sposób dokonywał wyborów, powiedziałbym, powinien rozważać to w takim arystotelesowskim układzie. Podchodzić do sprawy poważnie. Czyli pytać, jaki będzie tego koniec.
Taka przestroga ludowa mówi: miłe, miłe złego początki. Początki z reguły są przyjemne, sympatyczne i nic nie kosztujące. Człowiek, który w sposób nieumiarkowany korzysta ze swego życia w jakikolwiek sposób tak, że nie używa rozumu i cnoty, wcześniej czy później staje się bankrutem życiowym. I Pan Jezus poprzez Ewangelię i poprzez Wielkanoc pokazuje, nawet jeżeli przechodzisz przez trudny moment, ale przechodzisz go ze mną, wcześniej czy później masz nadzieję i światło zmartwychwstania. Jeśli mnie odrzucisz, będziesz żył być może w danym momencie, krótko, w jakimś tam okresie czasu. Będziesz żył w miarę może sympatycznie i przyjemnie i będzie ci wesoło i lekko i jakkolwiek wygodnie, to summa summarum końcówka jest mało godna zazdroszczenia. I przestrzega nas przed tym i myślę, że najbardziej może tutaj bym zacytował Baudelaire'a. Baudelaire mówi tak: bądźcie pijani winem, poezją lub cnotą. Jeśli człowiek będzie upity winem, będzie alkoholikiem. Jeśli będzie upity poezją, będzie idealistą, który trzyma głowę w chmurach. Jeśli będzie upity cnotą i wypełniony cnotą, czyli stałą, jak to mówi katechizm Kościoła katolickiego, stałą zdolnością do czynienia dobra, będzie człowiekiem świętym. I będzie miał udział w zmartwychwstaniu. O to chodzi. I zmartwychwstanie tak naprawdę pokazuje nam jedno. Ten, który z Panem Jezusem współpracuje, nie jest w stanie beznadziejnym. Ten, który życie swoje z Nim przebywa, jest człowiekiem, który ma nadzieję, który ma końcówkę, który nie ogranicza się tylko i wyłącznie do tej rzeczywistości, jakkolwiek ona by długo miałaby trwać. Sekulum, czyli 100 lat. Sekularyzacja, z tego słowa pochodzi. Sekularyzacja, czyli sekulum, 100 lat. Czyli sekularyzacja to jest coś takiego, że ogranicza się funkcjonowanie człowieka do 100 lat. Czyli 100 lat, hulaj dusza bez kontusza, a później nie wiadomo co. Później robaki mnie zjedzą. Chrześcijanin, który wierzy w zmartwychwstanie ciała, który wyznaje swoją wiarę, który żyje z Chrystusem, przekracza granicę śmierci. I nie stoi nad tym pustym grobem, nad tym grobem, nad tym, jak ten grób teraz, który został zbudowany. On po to został zbudowany. W taki właśnie prosty sposób, że kiedy stoimy nad grobem naszych bliskich i stoimy nad tą płytą naszych dziadków, rodziców, bliskich, przyjaciół i jesteśmy chrześcijanami, wierzymy, że ta płyta nie kończy tej rzeczywistości, że ta płyta nie zamyka się w ciemnej rzeczywistości beznadziei i śmierci.
Ta płyta jest tylko i wyłącznie progiem przejścia. Dla tego, który wierzy. Dla nas, świadków Chrystusa, wierzących w Jego istnienie, bo o to tu chodzi. I my tu jesteśmy zebrani nie dlatego, że to jest okoliczność teatralna, nie wiem, towarzyska. Nie. Zbieramy się wokół ciała Pańskiego, które jest pod postacią chleba. Zbieramy się, by wyznać, że On żyje, bo On żyje i ten, który wyznaje, że On żyje, ma udział w Jego życiu. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nie umrze, ale będzie miał życie wieczne. Temu służy całe zmartwychwstanie. Temu służy ta nauka płynąca z tych obchodów. Temu służy ten dzień, który powtarzany jest co niedziela. Przychodząc co niedzielę na mszę świętą, wyznaję zmartwychwstanie Pana Jezusa i wierzę w zmartwychwstanie swego ciała, które jest nadzieją tej naszej nędzy, jaką prowadzimy, bogatej czy biednej, wesołej, czy bardziej przesianej troskami. Ale to jest dolina wygnania. To jest życie pełne zmagania. Tak naprawdę tylko w nim jest człowiek w stanie radośnie spojrzeć nawet na rzecz trudną i nie dać się złamać przeciwnościami losu.